Connecting to AI. Connecting to AI. Connecting to AI.
To jest podcast AI Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata AI.
Przy mikrofonie Michał Dobrzański, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka AI Codziennie. Dziś opowiem o premierze nowego modelu Gemini 2.5 Flash od Google. Następnie przedstawię dwa przełomowe modele od OpenAI, o3 i o4-mini, a na koniec omówię niespodziewaną decyzję Google o udostępnieniu funkcji udostępniania ekranu w Gemini Live za darmo wszystkim użytkownikom Androida. Google udostępniło wczesną wersję modelu Gemini 2.5 Flash, który jest dostępny w podglądzie za pośrednictwem Gemini API w Google AI Studio oraz w Vertex AI. To rozwinięcie modelu 2.0 Flash, które wprowadza duży skok jakościowy w zakresie rozumowania, jednocześnie zachowując priorytet dla szybkości działania i niskich kosztów. Gemini 2.5 Flash to pierwszy hybrydowy model rozumujący, który pozwala programistom włączać i wyłączać proces myślenia oraz ustawiać jego budżet, co umożliwia precyzyjne dostosowanie balansu między jakością odpowiedzi, ceną a opóźnieniem. Model ten potrafi analizować złożone problemy i planować odpowiedzi, a na platformie LM Arena osiąga świetne wyniki w zadaniach wymagających głębokiego rozumowania, ustępując jedynie wersji 2.5 Pro. Deweloperzy mogą ustawiać budżet myślenia od 0 do 24 576 tokenów, a model sam decyduje, ile z tego budżetu faktycznie wykorzysta, w zależności od złożoności zapytania. Gemini 2.5 Flash to najbardziej opłacalny model rozumujący w ofercie Google, który oferuje wysoką jakość odpowiedzi przy znacznie niższych kosztach i mniejszym rozmiarze niż inne wiodące modele. OpenAI właśnie zaprezentowało dwa nowe modele, o3 i o4-mini, które stanowią przełom w dziedzinie rozumowania i integracji z narzędziami ChatGPT. Model o3 to obecnie najbardziej zaawansowany model rozumujący OpenAI, który przewyższa poprzednie wersje w zadaniach matematycznych, programistycznych, naukowych oraz w analizie i generowaniu obrazów. Wersja o4-mini to mniejszy, tańszy i szybszy wariant, stworzony z myślą o bardziej oszczędnym wykorzystaniu zasobów. Oba modele potrafią korzystać z pełnego zestawu narzędzi ChatGPT, przeglądarki internetowej, Pythona, analizy obrazów oraz ich generowania, co pozwala im rozwiązywać złożone problemy wieloetapowe, na przykład identyfikować lokalizację restauracji na podstawie zdjęcia menu. Nowością jest też możliwość myślenia z obrazami, czyli włączania ich bezpośrednio w tok rozumowania modeli.
Dodatkowo OpenAI udostępniło kodeks Ciemna 51, open source'owego agenta programistycznego, który działa lokalnie w terminalu użytkownika i umożliwia bezpośrednie połączenie modeli AI z lokalnymi zadaniami i kodem. I na koniec wracamy do Google. Firma niespodziewanie zmieniła strategię i ogłosiła, że funkcja udostępniania ekranu w Gemini Live, która miała być elementem płatnej subskrypcji, będzie dostępna za darmo dla wszystkich użytkowników Androida. Funkcja ta pozwala asystentowi Gemini na widzenie w czasie rzeczywistym tego, co znajduje się na ekranie lub w zasięgu kamery urządzenia, dzięki czemu można zapytać go na przykład o nazwę nieznanej rośliny lub porównać ceny produktów widzianych w sklepie internetowym. Początkowo była ona zarezerwowana dla subskrybentów Gemini Advanced, których miesięczny abonament wynosi niemal 100 zł oraz dostępna jedynie na Pixelach 9 i modelach z serii Galaxy S25. Jednak bardzo pozytywny odbiór użytkowników skłonił firmę do udostępnienia tej opcji wszystkim bez dodatkowych kosztów. Google tłumaczy, że darmowy dostęp może pomóc w popularyzacji całego ekosystemu Gemini. Funkcja zostanie wprowadzona stopniowo w nadchodzących tygodniach, a aby z niej skorzystać, wystarczy mieć zainstalowaną aplikację Gemini i uruchomić tryb Gemini Live z ikoną kamery lub udostępniania ekranu. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Słyszymy się niebawem. Cześć!
Masz tu AI Codziennie, podcast, który dostarcza ci wiedzę.